Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Dzisiaj filmik, co mnie czeka w weekend nadchodzący, czwarty, piąty, szóstego lutego. Zaczynamy od kart Tarota i karty Lenormand. Oczywiście dopowiadające, wyjaśniające. Także zapraszam bardzo serdecznie do wysłuchania. I jaki będzie mój weekend, co mnie czeka, tak? Co mnie czeka? Czwarty, piąty, szósty weekend, co mnie czeka? Moi drodzy, bardzo fajnie, dużo się będzie działo. Na początek możliwe, że będziecie chcieli coś upiększyć w swoim mieszkaniu, w swoim domu. Trochę będziecie się zastanawiać też, co macie robić, bo będziecie mieli parę opcji do wyboru. Oczywiście trochę obowiązków Was czeka, ale też i podróż. Widzę, że podróż, będziecie robić coś dla siebie, może zwiedzać jakieś miejsce, może szukać, moi drodzy, nowych jakichś rzeczy dla siebie, do domu. Będziecie chcieli coś załatwić. Być może niektórzy będą upiększać swoją sypialnię, zmieniać coś. Niektórzy, moi drodzy, będą wyruszać w celach rozrywkowych. Niektórzy wybiorą się do kina albo też na spacer w weekend. Też jest szansa na to, abyście rozwiązywali swoje może jakieś problemy, trochę aktywności fizycznej przyniesie Wam dużo korzyści, będziecie witalni dosyć, ale też, moi drodzy, tutaj powróci jakaś sprawa, rozmowa z kobietą doświadczoną i będziecie debatować, być może przez telefon, też może będziecie pisać do tej kobiety, czy maila, czy też, moi drodzy, będziecie bardzo aktywni, na przykład na portalu jakimś społecznościowym. Tutaj jest duża witalność, rozwiązywanie problemów, radości trochę, sprawy związane też z Waszymi młodszymi osobami w rodzinie. Zobaczymy teraz karty Lenormand, co nam mówią o nadchodzącym weekendzie, czwarty, piąty, szósty. Zobaczymy. Sprawy związane z domem oczywiście będą miały miejsce. Jest trochę spraw do wyjaśnienia, być może coś się wyjaśni związanego z domem. Jest rozwiązanie, klucz. Moi drodzy, tutaj są dobre perspektywy, dużo ciepłych uczuć, miłości, namiętności.
W związkach stałych możecie, moi drodzy, nawet tutaj mieć jakieś randki. Też nie obędzie się bez drobnych problemów, moi drodzy, które przychodzą z tym weekendem. Są to problemy, moi drodzy, drobne, ponieważ macie wsparcie, uzyskacie je. Możliwe, że tutaj drobne zaproszenia będą, prezenty, czy jakieś kwiaty. Będziecie na pewno y, możliwe, że kupować jakieś kwiaty do domu, upiększać swoje pomieszczenie i będziecie, moi drodzy, z tego powodu bardzo zadowoleni. Jest tutaj właśnie mm, ta radość pokazana. Także kobieta będzie zaangażowana w Wasz weekend. Yy, moi drodzy, dużo yy, miłości macie oczywiście. Niespodziankę też od kobiety, prezent albo też miłe zaproszenie. I to może być ktoś młodszy. To może być ktoś młodszy, młodsza kobieta, młodsza osoba, która przyniesie niespodziankę, kwiatki, dobrą jakąś radosną nowinę. Czyli, moi drodzy, jest tutaj bardzo ciekawie. Ja bym tutaj jeszcze oczywiście coś dołożyła do tych kart, a mianowicie tutaj wyjmę opiekuńcze karty inspiracji. Co nas tutaj zainspiruje, moi drodzy, w ten weekend, bo to jest też bardzo ważne. Opiekuńcze karty inspiracji. Wyjmiemy sobie trzy dni, trzy karty. Piątek, sobota, niedziela. Dobrze, moi drodzy. Pierwsza karta. Miłość własna, ulga. No i trzecia karta, moi drodzy, wybór. Także sobie tutaj zaraz rozwiniemy. Miłość własna. Dbaj o swoje ciało w ten weekend, moi drodzy. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna, samoakceptacja. Dbaj o swoje ciało. Tutaj jest również ulga. Wypłacz się porządnie. Smutek jest bramą do głębi twojej duszy. Jeśli ktoś będzie potrzebował, moi kochani, to może oczywiście to zrobić i poczuje ulgę. Ja wolę się śmiać. No i oczywiście, moi drodzy, wybór. Rozważ ponowne swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Tutaj może coś będziemy wybierać, może też będziemy, moi drodzy, decydować o czymś. Także y, ciekawe inspiracje, szanujmy samych siebie, y, moi drodzy, wybierajmy i mm, nie martwmy się. Co ma być, to i tak będzie. A pamiętajcie o tym, że Tak jak szybko przychodzą niektóre sprawy, wchodzą w nasze życie, tak szybko odchodzą. Takie motto na ten weekend, który chciałam Wam powiedzieć, to jest takie motto, moi drodzy, a mianowicie, że nic nie trwa wiecznie. Żaden smutek, żaden wirus, nie chcę, żeby mi tutaj zablokowano kanału. Kanał, oczywiście, moi drodzy, żadne takie nieszczęścia światowe nie trwają wiecznie. Takie przesłanie ode mnie, moi kochani. Trzymajcie się ciepło. Myślę, że niedługo będzie duży powrót do normalności. Mam taką nadzieję. Pozdrawiam raz jeszcze.